Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj wywiad z panem Adamem, z Adamem. Cześć Adam.
Witajcie. Cześć, Kamil.
Adam, można by powiedzieć prosto z Chin, ponieważ wiedzę, jaką on ma, to nie jeden Chińczyk nie ma, a mowa o chińszczyźnie, w cudzysłowie chińszczyźnie, a konkretnie o samochodach elektrycznych z Chin, których to w Polsce, a już w Europie mamy coraz więcej, ponieważ motoryzacja chińska do Europy weszła nie przez okno, nie z drzwiami, tylko z futryną i ciągnie się za nimi długi ogon samochodów marek wszelakich.
I
I to jest...
weszła z futryną i jeszcze dodatkowo poszerza cały czas otwór drzwiowy i coraz więcej marek.
Bo też te samochody coraz większe robią przecież.
Tak, coraz większe, coraz mniejsze. W Chinach jest tak duży rynek, że robią każdy samochód, jaki tylko można sobie wymarzyć, bo zawsze się znajdzie 1000 albo milion klientów, którzy dokładnie taki samochód potrzebują.
No ja zawsze mówię trochę żartobliwie, że Chińczycy mają trzy rzeczy, które mają najwięcej, to jest ludzi, pieniędzy i czasu.
I planowania długoterminowego.
I właśnie dzięki temu mogą długoterminowo planować. Patrząc na to, co się dzieje obecnie na rynku, no to nie powiesz mi, że oni rok temu sobie wymyślili, że robią elektromobilność, tylko właśnie to jest efekt długoterminowego planowania, oglądania się na świat, co idzie w którą stronę technologia. No i nagle się okazuje, że mam głębokie przekonanie, popraw mnie jak się mylę, albo Państwo mogą się zgodzić, nie muszą, to, że jest sytuacja taka, że Europa, ale sorry, niektórzy jeszcze śpią, ale na pewno zaspali, jeżeli chodzi o kwestię rozwoju elektromobilności w markach nam znanych.
Wiesz co, ja ich trochę będę bronić, bo oni zaspali, ale z drugiej strony mając takie zyski, jakie miały europejskie koncerny motoryzacyjne, zarówno w Europie, jak i w Chinach, bo nie oszukujmy się, marki takie jak Volkswagen czy BMW sprzedają dużo więcej aut w Chinach niż w Europie.
O, no i super. Kto się zdziwił?
Więc no i oni byli po prostu wygodni. I póki,
Ale to poczekaj, bo teraz tutaj jak jesteśmy przy tym, żeby wątek nam nie uciekł, a zrobimy tak zwany kwadratowy nawias w wypowiedzi, to to jest odpowiedź na to, czy Chińczycy mogą nam coś zrobić, albo czy my im możemy coś zrobić, versus nałożymy cła, nałożymy podatki, żeby Chińczyków zablokować. No i przed chwilą powiedziałeś, że najwięcej to oni tam, my tam sprzedajemy.
to znaczy marki niemieckie, bo na przykład marki francuskie i takie też jest, nie sprzedają i taki też jest porządek, czyli to Francja ciśnie o te cła antydumpingowe, a Niemcy będą się bronić.
Marki niemieckie. Okej.
Nawet ostatnio prezes Volkswagena powiedział, że on jest jak najbardziej za uczciwą konkurencją i za tym, żeby Niemcy mogli sprzedawać swoje samochody w Chinach, a Chińczycy w Europie.
Nawias zamknięty, jedziemy dalej z tematem.
Nie wiem, o czym mówiłem. <laughs>
Tak jest najczęściej, a musicie wiedzieć, drodzy Państwo, że to jest Partyzanta, jesteśmy w Legnicy, dzisiaj jest 11 października i 28 stopni. To jest niesamowite. Natomiast jesteśmy w Legnicy, Adam przyjechał do nas na Tour de NIO i właśnie sobie szybko go zabrałem do samochodu i mówię, jak już jesteś, chodź pogadamy. Powiemy trochę ludziom o chińskiej motoryzacji. No to dobra, no to, że tak powiem, wątek uciekł nam, nie będziemy tutaj cofać, mi też uciekł. Natomiast rozmawialiśmy na pewno o tym, że oni weszli z futryną i to jest bardzo, i że nie czekali, i że zaspali. Rozmawialiśmy tak naprawdę, drodzy Państwo, już nie żartując, rozmawialiśmy o tym, że Adam broni europejskich producentów, że owszem zaspali, ale mieli wysokie zyski, o tym rozmawiałeś.
Tak, i Generalnie, tak jak powiedziałem, mogę ich zrozumieć. Im było wygodnie, mieli tak zwany ciepły, wiadomo co, i wszystko było fajnie, a nagle się okazało, że najpierw Tesla zaczyna rozwalać rynek, a za chwilę za Teslą idą Chińczycy i coraz więcej marek chińskich jest dostępnych w Europie, notują coraz większe udziały w rynku.
No.
Na razie to jest w całości to jest skromne 3%, ale będzie z każdym rokiem coraz więcej, bo nawet teraz były targi w Monachium, targi IAA, elektromobilności i właściwie temat był jeden, to znaczy w kuluarach się mówiło o chińskich markach. Czy i kiedy zagrożą europejskim producentom. Chińskie marki miały bardzo duże stoiska, było ich parę i naprawdę na każdym było coś ciekawego i ludzi wokół nich było bardzo dużo. Zapisać się na jazdę testową Xpengiem było bardzo ciężko, a jazdy testowe Volkswagenami były dostępne do ostatniego momentu bez rezerwacji.
No właśnie, a powiedz mi, mówisz 3% w skali rynku ogólnego, rynku motoryzacyjnego spalinowo-elektrycznego czy elektrycznego?
Tak, dokładnie, spalinowe, elektryczne.
Spalinowo-elektrycznego, okej. No też musimy wziąć pod uwagę to, że dopiero zaczynamy. Słuchajcie, jest 23 rok, rozmawiamy o tym, że 11 lat temu, w 2012 roku poszła seryjnie sprzedana pierwsza Tesla S.
Dokładnie.
11, dekadę temu, słuchajcie. To jest, to co my będziemy, to, no właśnie, więc gdzie my będziemy, czym będziemy jeździć za dekadę, aż strach pomyśleć, no bo naprawdę to się wszystko rozwija, nie?
Za dekadę Chińczycy będą mieli według mnie 25% udziału w rynku. Właśnie wiesz, nie strach pomyśleć. Ja uważam, że nie tyle strach, ile dla nas klientów po prostu będzie dużo większy wybór. Bo na przykład europejskie marki i sedany to tak już właściwie temat lekko zapomniany.
Będzie frajda, nie?
Nikt w Europie poza teraz Volkswagenem ID7 nie oferuje elektrycznych sedanów. No, Chińczycy jak najbardziej siedzimy w jednym z nich, tak?
Ale, no właśnie chciałem powiedzieć, ale halo, zaraz, siedzimy w NIO ET7, klasyka sedana.
Także i na przykład ja uważam, że chińscy producenci po prostu troszkę podpalą ogień pod tyłkiem europejskich producentów, bo po prostu oni muszą się zacząć bardzo starać. I na przykład po Volkswagenie widać, że się stara. Widać, że te samochody są jakby co chwilę modernizowane i sam Volkswagen przyznaje, że jest w tyle za Chińczykami, że produkcja chińskich aut jest tańsza, nie tylko dlatego, że jest w Chinach, ale także jest konstrukcja bardziej dopasowana do elektryków, że to są bardzo dobrze wykonane samochody. Nawet takie krążą obrazki jak, nie wiem, czy prezes Volkswagena, czy ktoś z zarządu Volkswagena stoi właśnie nad NIO na targach w Szanghaju, no i minę ma nietęgą, powiem szczerze.
No widzisz.
I siedząc w tym samochodzie jak najbardziej można zrozumieć dlaczego.
No właśnie, wiesz, ludzie wchodzą, to są pierwsze NIO w Polsce, więc ludzie tego nie widzieli, wchodzą, wiesz, dotykają, macają, wiesz, niektórzy nie wiedzą w ogóle, że to jest Chińczyk, nie? I tak mówią, no to co za koncern, co to jest w ogóle? I mówimy, no z Chin, nie? Ale jak z Chin? No z Chin. Mamy takie mocne przekonanie, że jak chińskie to badziewne, przepraszam za kolokwializm w wypowiedzi, ale że jak chińskie to musi być tanie i tak dalej. No ostatnio też mieliśmy właśnie na zlocie pana, który mówi, matko jedyna, chińskie, a takie drogie. No to ja mówię, zapraszam do środka, a potem porozmawiamy o cenie. Powiem panu, co to auto ma, jakie ma parametry, osiągi i tak dalej. No, ale generalnie pan wychodził z założenia, że skoro chińskie, no to musi być tanie. No i taka sytuacja, takie są rozmowy, prawda? Natomiast tak jak mówisz, ja powiem jedną rzecz. Od maja jeździmy i promujemy NIO I naprawdę to są tysiące ludzi. Ja nie słyszałem ani moi koledzy złego słowa.
A jeszcze powiedz, Kamilu, ile ten samochód ma możliwości zakupu dodatkowych opcji.
Naprawdę.
Bo na przykład BMW czy Mercedes ma najczęściej 3 czy 4, 5 kartek A4 różnych dodatkowych opcji, a w NIO można zapłacić dodatkowo za i felgi.
Lakier, większe koło, ekstra tapicerkę
Wszystko.
i koniec.
ET5 ma jakieś większe, ET5 ma jeszcze masażer może zrobić.
ET5, tak, ale ET5, tu musimy być też wobec Państwa fair. Ono miało to w standardzie, wszystko również, w wyższej cenie oczywiście, jakby zapięte tak jak jest to w ET7, natomiast ze względów na bonifikaty niemieckie powyciągali, <laughs> żeby zmieściło się w progu do bonusu. Niemniej faktycznie wszystko jest w standardzie i ja tutaj muszę to powiedzieć, Adam, ale ludzie to porównują najczęściej do Tesli. I jeżeli siedzimy, okej, ja też się z tym nie zgadzam, ale wiesz, pierwsze porównanie to jest, no dobra, ale w Tesli mam to. No i fajnie jest, jak mi klient zaczyna mówić, że w Tesli ma to, bo już wiem, że za chwilę lista się skończy, a ja dalej będę mówił. I wczoraj specyfikowałem Tesla S, wyszła mi 520 parę tysięcy i nadal nie miała tego, co ma ten samochód.
Wiesz co, Tesla, akurat powiem tak, Teslą S nie jeździłem, przyznam się szczerze. Jeździłem Y i trójką. No i komfort jazdy w porównaniu nawet do ET5, już nawet nie mówię ET7, bo to jest inna klasa, to jest nieporównywalny.
Mhm.
I zarówno ten akustyczny, jak i ten komfort jazdy w sensie wybierania nierówności, precyzji układu kierowniczego. NIO to jest dla mnie takie w połowie drogi między Mercedesem a BMW. W sensie to nie jest takie stricte nastawienie na komfort, jak jest w Mercedesie, ale też jest nie takie, powiedzmy, jeżeli chodzi o kompromisy, tak?
Mhm.
BMW jest bardziej skompromisowane na przyjemność z jazdy, a nie na komfort. Mercedes jest bardziej na komfort. NIO dla mnie jest tak mniej więcej w połowie drogi między tymi dwoma markami. To jest auto, które świetnie się prowadzi, ale też jest bardzo komfortowe. Jest takie troszkę, zwłaszcza ET7, takie troszkę ociężałe. Takie stabilne, nie takie zwinne, lekkie, tak jak BMW, ale za to właśnie komfort jazdy jest świetny. I na przykład są ludzie, którzy bardzo to doceniają. To znaczy oni uważają, że stabilność tego auta, zwłaszcza przy jeździe na autostradzie, nawet jeżeli to jest autostrada polska na przykład na A1 na Śląsku ze szkodami pogórniczymi, to tamto auto będzie po prostu stabilne jak skała.
Mhm. No tak.
Ja bym do tego do Tesli ani ET5, ani ET7 do Tesli nie porównywał.
Też tak uważam, to jakby jest takie może bardziej wizualne porównanie, no bo to gabaryty, ale
Wszyscy porównują się do Tesli, jeżeli chodzi o elektryczne samochody, bo to jest ten wyznacznik.
nie, no trzeba oddać Elonowi co Elonowe i tyle, natomiast to nie jest ten moim zdaniem, jak to się mówi?
Co do Tesli, jeżeli chodzi o podobne, to właśnie kliknąłeś na ekran i rzeczywiście podobny jest software, w sensie jakości jego aktualizacji, jego zmian, możliwości poprawek auta, tylko i wyłącznie poprzez wgrywanie nowego softu.
Tak, zwłaszcza Banyan, który wszedł nowy.
No, Państwu to wiele nie powie, natomiast mimo że krótko używam auta, uważam, że nowy soft jest ładniejszy i tak, wiele ma nawiązań do funkcji z Tesli, chociażby planowanie, gdzie na końcu widzimy, że będziemy mieć o tyle i tyle procent do dojechania.
Ja na przykład jeździłem pierwszy raz NIO gdzieś rok temu, w październiku dokładnie, kiedy zaczęły się jazdy testowe w Europie, bodajże drugi albo trzeci dzień, nie chcę tam być pewny. I rzeczywiście wtedy na ten software no troszkę narzekałem. On jeszcze nie był dopracowany, jeszcze nie miał dodawania stacji, jeszcze wybieranie adresów było słabe, jeszcze nie do końca rozumiał angielskie zwroty nawet, a w tej chwili wiem, że to już jest zupełnie inny software, dużo bardziej dopracowany. Także naprawdę ten postęp, ta szybkość uczenia się Chińczyków jest tutaj widoczna według mnie bardzo. Zresztą
No, poza tym też Europejczycy to robią w tym zespole przecież.
nawet powiem szczerze, że Centrum Rozwoju Software'u NIO jest w Kalifornii.
Właśnie. Ale w Berlinie chyba są państwo od IT, a w Monachium jest całe biuro projektowe i design.
Też.
Ale a propos software'u i funkcji dodatkowych, zapomnieliśmy o jednej rzeczy sobie pozwolić na odrobinę luksusu. Hi Nomi.
I am here.
Front massage.
No problem.
I to jest ciekawa osoba, która z tobą nie dyskutuje, chyba że przeginasz na drodze i robi różnego rodzaju. Korzystaj, Adamie, tak, masaż jest w cenie.
Tak. Co więcej, masaż nie jest to taki masaż jak często w europejskich samochodach, że są takie dmuchane komory powietrzne, które tylko się napełniają i wypuszczają powietrze.
Mamy tutaj konkretnie gniecenie.
Tak, to są jak w tych takich fotelach do masażu profesjonalnych.
Tak, za 2 złote czy za 5 złotych i mamy tutaj 5 opcji, prawda?
Dokładnie.
Mamy tutaj 5 opcji. No okej, dobra, no to skoro już nas masują, to lecimy dalej 10 minut. Bo nam dobrze idzie, ale widzisz, jak jest temat, to on płynie. Drodzy Państwo, no wspomnieliśmy przed chwilą, że tak pojawiała się Kalifornia, Monachium, Berlin, coś tam słyszałem jeszcze, że podwozia Wielkiej Brytanii.
Być może.
Coś takiego, bynajmniej to jest takie międzynarodowe auto.
To jest międzynarodowa korporacja.
Mówią, że 80% w tym Chińczyku to jest Europa, bo to są części z Niemiec. Czyli tak, czyli jest odwrotnie, to kontenery do Chin tam składamy i wracają.
Brembo, zawieszenia, ZF, wszystko.
Ale mimo wszystko w NIO akurat, Chińczyk i NIO to trzeba zobaczyć, dotknąć i powiedzieć.
Ja wiem, że to będzie temat powtarzany po raz 56, jeżeli chodzi o NIO, no ale nie sposób nie wspomnieć o wymianie akumulatorów.
I tu chciałem Cię właśnie zaczepić. Co Ty o tym myślisz? Ponieważ ja pierwszą myśl, jaką miałem, dzisiaj już jestem cwany, bo jestem po wymianie, ale mówię, matko jedyna, po kiego wała robić tyle baterii? No skoro robisz milion samochodów, to jest milion baterii. Koniec. Ale jeżeli robisz milion samochodów i do nich swapy, no to średnio licząc robisz 15 razy więcej baterii.
Wiesz co? Moja taka teza, jak to będzie wyglądało, będzie następująca.
Nie wiem, czy dobrze policzyłem.
To znaczy, ludzie tak zwani nie normalni, tylko statystyczni, którzy robią po 50 km dziennie plus 2 razy nad morze i w góry do roku, nie będą potrzebowali wymiany baterii, bo nie oszukujmy się, to komplikuje, pocięża samochód. To samochód jest ciężej skonstruować z wymiennym akumulatorem niż zainstalowanym na stałe.
I tacy ludzie normalni nie będą za to przepłacać. Natomiast ludzie, którzy tak jak ty na przykład w ciągu 3 miesięcy zrobiłeś 20 tysięcy kilometrów, będą używali stacji wymiany, bo nie oszukujmy się, dla przedstawiciela handlowego, który ma do objechania 6 punktów na dwóch różnych krańcach kraju, nawet stracenie tego godziny czasu na ładowarce w ciągu dnia, to jest godzina mniej, którą on może sprzedać więcej. Ale 10 minut wymiany akumulatora dwa razy to nie jest żaden problem. Także takie Amerykanie mówią, że właściwe narzędzie do właściwego zadania.
Okej.
I to jest to. Są ludzie, którzy jeżdżą bardzo dużo, stacja wymiany akumulatorów, bo to po prostu im oszczędza 15-20 minut na wymianie, na ładowaniu. Ludzie, którzy jeżdżą na co dzień po mieście, a 2 czy 3 razy do roku w dalszą trasę, spokojnie mogą tą godzinę poświęcić na ładowarkę.
No, ja cię rozumiem, no ale nadal wracamy do punktu wyjścia, czyli trzeba zrobić więcej baterii.
I tak i nie, to znaczy ilościowo więcej baterii, natomiast dzięki temu, że masz możliwość zmiany wielkości akumulatora, na co dzień jak jeździsz po mieście, jeżeli tak sobie chcesz mieć auto z wymianą, to jedziesz na 75, a jedziesz w trasę, zakładasz 150, 150, nawet 150 będzie semi-solid state i masz tak naprawdę na 150 masz zasięgu autostradowego 600 km, 600?
No. No tak. Zamieniasz sobie na setkę. Tak. 7, 600, 600, 700 nawet będzie w mieszanym, to jest naprawdę już będzie hicior. No ale teraz słyszę, pani Agnieszka mówi, o i pan Andrzej, zobacz, też mówi, że no ale w Polsce tego nie ma, o czym wy chłopaki gadacie.
Jeszcze nie ma. Rok temu w Europie nie było ani jednej stacji. W tej chwili jest 30 już?
Tak, 7 czynnych w Niemczech, 20 do końca roku, a w samej Holandii, tylko takiej małej Holandii, 7.
Tak naprawdę w Polsce
7! Co 70 km chyba ta stacja tam stoi.
mamy w Polsce 16 województw, niech będą po 3, 4 na województwo. Całkowicie wystarczy.
O rany boskie, to już jest 50, 60 i tak dalej. No ale to jest przed nami, natomiast prawda jest taka, że tak jak powiedziałeś, no to będą używać ci, którzy robią dystanse właśnie, przedstawiciele handlowi, tak jak my. A ja uważam, że to jest droga dobra, ponieważ za 10 lat, tak strzelam teraz, patrząc na to, jak to szybko idzie, producenci ustandaryzują kasety i dużo, dużo nowych producentów będzie mogło z tych systemów korzystać, czyli tak jak teraz Elon udostępnia Supercharger na inne auta, tak Swap Station NIO będą być może uwolnione jakby softy do tego, żeby inny.
Niech świadczy o tym to, że Mercedes naprawdę prowadził bardzo poważne rozmowy z NIO w sprawie tej technologii.
Tej technologii, tak.
Z tego co wiem, no to nie doszło to przynajmniej na razie do skutku, ponieważ Mercedes ma już dwóch chińskich udziałowców z branży motoryzacyjnej u siebie, ma łącznie 20% akcji jest w rękach Chińczyków i trochę nie chcieli, przynajmniej nie wiem, czy nie chcieli, czy ktoś ich zablokował z Berlina, że tak powiem, ten deal. Natomiast nie teraz i nie z Mercedesem, to BMW, to Volkswagen.
A to się wydarzy.
Volkswagen akurat ma duże teraz ostatnio zasługi, że tak powiem, w trakcie, w sensie nawiązywania kontraktów z Chińczykami o współpracy, więc To będzie miało miejsce, tak? Nie dzisiaj, nie jutro. Może gdzieś tam coś Urszula przyblokuje na chwilę, to za chwilę odblokuje. Tak jakby Europa musi się podzielić tym rynkiem z Chinami, tak jak się podzieliła wszystkimi innymi rynkami i tak jak Chińczycy się dzielą swoim rynkiem, bo europejscy producenci jak najbardziej mogą wejść w Chinach, są w Chinach, produkują tam auta i elektryczne, i spalinowe, a nawet też importują z Europy, więc tak naprawdę powodów takich, żeby blokować na dłuższą metę Chińczyków w Europie jest, no nie ma za dużo, tak.
Powiem Ci, w 2016 roku zastanawiałem się, w którą stronę pójdę, bo już byłem zmęczony motoryzacją po 15 latach.
Pamiętam wywiad w Energii na Zielono.
Kur, zapiał i mówię, co tu zrobić, nie? Nagle pokazała się 1/8 Tesla, zaczęliśmy to robić, stwierdziłem, że matko jedyna, dobrze, że ta Tesla przyszła, bo coś się zaczęło dziać i ja w to idę. No i zaufałem jakby tej nowej technologii, poszedłem, ale że będę sprzedawał NIO i że będę jeździł NIO, że będę miał do nich dostęp do takiej technologii i do tych wszystkich nowych samochodów, no to się nie spodziewałem i dobrze, że jestem w zdrowiu, bo najlepsze chyba przed nami dopiero.
Kamilu, ja się... Najlepsze przed nami, ja jestem strasznie zadowolony, że uruchomiłeś tą wypożyczalnię samochodów, także NIO. Nie ma lepszego sposobu do przekonania ludzi do elektrycznych samochodów, w tym NIO, jak po prostu dać im do ręki, pozwolić pojeździć parę dni, niech wynajmą, niech zobaczą, niech się przekonają. A nie, może każdy właściciel BMW czy Mercedesa, Audi, nie wiem, Bentleya może nawet, czy innych takich luksusowych samochodów, niech po prostu spróbuje ten samochód ogarnąć i zobaczy, że on się absolutnie nie ma czego wstydzić w stosunku do Europy, a powoli to Europa ma się może zacząć wstydzić w stosunku do chińskich marek.
Więc tak, kończąc już, drodzy Państwo, ten przemiły wywiad z Adamem, jeżeli macie pytania odnośnie chińskiej motoryzacji, obserwujcie profile Adama na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie.
A na Instagramie, na Twitterze jako EV Adam, w pozostałych miejscach jako...
Iwi chyba podkreśnik Adam?
Nie, EV Adam po prostu.
Nie, Iwi Adam, tutaj za chwilę to ładnie napiszemy i się pokaże. Kolejna strona, jeżeli jesteście Państwo chętni zobaczyć, pojeździć na przykład NIO albo w ogóle jakimkolwiek samochodem elektrycznym, to jest www.nosmokerent.pl, które się właśnie tu pokazało. No i oczywiście kwestia własnego NIO, jeżeli macie ochotę przetestować, to www.mojenio.pl, które też Państwu w tym momencie się wyświetla. A jeżeli takie wywiady się Państwu podobają, to proszę o łapkę, subskrypcję. Aktywuję mój kanał na YouTube, więc bardzo chętnie Państwa będę gościł na moim kanale. I co, Adamie? Do następnego!
Dziękuję bardzo. Do następnego. Na pewno niedługo.
Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.